Witamy Państwa z Parlamentu Europejskiego, gdzie mieliśmy okazję celebrować bardzo ciekawy, ciekawe wydarzenie, wystawę i koncert. Chciałabym Państwu przedstawić sprawców tego wydarzenia, Elwira Ślązak i Gabriel Collet, którzy tworzą Axum Duo, duo Marimb, i Krzysztof Malarecki, który jest sprawcą tego zdarzenia, pomysłodawcą celebracji w sercu Europy i w sercu Polski, celebracji prezydencji, rotacyjnych prezydencji, które co sześć miesięcy inny kraj e, dzierży w dłoni stery Unii, a okazuje się, że właśnie w małej miejscowości Wola Chojnata celebruje się ten fakt. E, Panie Krzysztofie, proszę przypomnieć dlaczego.
No, głównie dlatego, że w samym centrum Europy, w pałacu, a pałac ma swoje funkcje kulturotwórcze. My pomyśleliśmy, że no nie może to być tylko hotel i nie może to być tylko centrum konferencyjne, ale jednocześnie miejsce spotkań, miejsce, które będzie inspirowało ludzi do tego, żeby mogli rozwijać wszystkie swoje międzynarodowe zainteresowania, a poza tym, że ściągniemy w ten sposób całą Europę do Wysoczyzny Rawskiej.
Ale miejsce spotkań. I co sześć miesięcy będziemy mieli inny kraj.
Inny kraj,
Innych biznesmenów, innych ambasadorów,
no i inny, inną kuchnię.
inną kuchnię, innych artystów.
Innych artystów, chociaż nie, bo akurat Axum Duo, nasze, my mówimy o nich marimby, występowały na wielu, pod, podejrzewam co najmniej nie sześciu czy pięciu prezydencjach, hmm.
Co najmniej dwóch.
ponieważ wszyscy, ponieważ jest to tak niezwykle egzotyczny i piękny w brzmieniu instrument, że to było prawie takie vox populi.
Czas szybko leci. Pięć lat.
Wszyscy powiedzieli, że czy będą marimby. Zawsze jest pytanie, czy będą marimby, więc korzystając z ich wolnego czasu, zawsze żeśmy ich tam zapraszali i są oni w tej y, ma małej rodzinie Pałacu Chojnata, która każdy pałac oczywiście
Rodzinie.
To zapytajmy w takim razie marimby, jak się, jak się gra na takich koncertach, które nie są jednak z typową publicznością.
posiada.
To nie jest publiczność, która przyszła na koncert, kupiła bilet, yy, lubi, kocha muzykę, uwielbia marimby. Czasami jest to dosyć przypadkowa publiczność. Czy oni są um, jakby totalnie e, przekonani do, do waszych marimb już na początku, czy na końcu nie dają wam zejść ze sceny?
Znaczy tak, ustalmy od razu, że publiczność jest publicznością. Każdy koncert, czy to będzie w sali filharmonii, czy to będzie na końcu świata dla dwóch tysięcy ludzi, czy w Pałacu Chojnata, dla nas się liczy to, że my gramy dla publiczności, ponieważ my istniejemy dla publiczności, znaczy gramy dla ludzi.
A instrument rzeczywiście ciągle jeszcze w Polsce jest mało znany, ale myślę, że po pierwszych dźwiękach absolutnie każdy czuje to, że to jest...
Dźwięk do serca prosto bijący.
Tak, dlatego w tym momencie możemy powiedzieć, że marimby łączą ludzi i tym bardziej ludzi wszystkich, wszystkich Europejczyków w Pałacu Chojnata dzięki Krzysztofowi.
Jesteście zespołem międzynarodowym. E, przypomnij, Gabriel, jak wyglądało wasze pierwsze spotkanie? Ty jesteś Francuzem, e, Elwira jest z Polski.
Tak.
Gdzie się spotkaliście?
W Paryżu, w czasu studia, tak, się spotkaliśmy.
W Paryżu. Na studiach.
Tak.
Ale wiem, że mieliście też taki długi okres wspólnego studiowania i koncertowania, nie tylko we Francji.
Nie, nie, różne.
Belgia.
Belgia, bo...
Z przyjemnością wróciliście do Brukseli.
Tak, tak, oczywiście.
Tak, mamy bardzo dużo sentymentu i jakby wspomnień miłych, bo kończyliśmy tu studia i też robiliśmy podyplomowe jeszcze w Antwerpii, także jest to miejsce rzeczywiście, gdzie się dobrze też czujemy i, i wracamy.
Na koncercie, na koncercie w Parlamencie Europejskim zagraliście um, utwory, które są bliskie naszym sercom Europejczykom, bo zaczęliście od hymnu waszej interpretacji. Był Chopin, ale była też twoja znakomita kompozycja.
Tak, tak, tak. Byłem w mojej kompozycji też, tak, ja trochę jak Chopina się czuję, bo on, pojechał, on wyjechał z Polski do Francji, to ja odwrotnie tak teraz robię, <laughs> dziesięć lat później, ale trochę się czuję jak Chopin, bo kiedy fortepian był w te, w te, w tej czasie, kiedy był fortepian, to, to trochę podobne do nas, jak marimba jest dzisiaj, że to musimy dużo, dużo utworzyć, wymyślić nowe techniki, nowe utwory. I trochę jak ja mówię zawsze, ja, się, ja bardzo się, bardzo się czuję jak Chopina, trochę bardzo.
Pięknie mówisz po polsku przede wszystkim. Tutaj duży, du, duży pewnie wkład ma w to Elwira, <laughs> jako domowy, jako
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zawsze mówię, tak, zawsze mówię, że to nie moja sprawka tak naprawdę, ponieważ Gabriel rzeczywiście nauczył się sam i dzięki takim spotkaniom też między innymi w Chojnacie, bo my z Krzysztofem też się znamy już od, od yy, dłuższego
domowy nauczyciel.
Bardzo długo.
czasu i, yy, i Gabriel po prostu słuchał i chciał, więc to jest jakby, tam, jeśli ma się motywację i chce się nauczyć języka, to to idzie naprawdę bardzo szybko.
Tak, tym bardziej, że ty perfekt mówisz po francusku, więc nie byłoby takiej potrzeby, żeby przy pomocy rąk się dogadywać.
Tak, absolutnie. Ciągle mówimy, ale teraz ja potrafię mówić po francusku, a Gabriel mi odpowiada po polsku. <laughs> Tak mieszamy, jesteśmy typową europejską dzisiaj dwudziestą właśnie <laughs> parą.
No,
Jesteśmy w sercu Europy, celebrujemy e, poszczególne prezydencje w pięknym pałacu, e, który teraz jest piękny, ale kiedyś wyglądał zupełnie inaczej.
o, był on w kompletnej ruinie, jak większość pałacy w Polsce, ponieważ one były zaniedbane przez co najmniej siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. Natomiast no, udało nam się go odbudować. I rzeczywiście jest to piękny neorenesansowy pałac z legendą, legendą też nawiązującą do wspólnej Europy.
Z legendą.
Po e, dama serca właściciela była z Paryża, więc jakby ten element łączenia wschodu i zachodu ciągle jest aktualny.
I dla niej ten piękny, piękny pałac powstał, ale niestety uciekła, bo wtedy jeszcze nie było celebracji.
I o co? No i wtedy Biała Rawska, wtedy jeszcze Biała Rawska była mniej atrakcyjna od Paryża. Dziś by może nie uciekła.
I mamy taką nadzieję, czekamy na następne prezydencje, na następne celebracje, na następne koncerty z Arsom Duo.
W Europie i nie.
Dziękuję Wam bardzo za ten wspaniały koncert, ucztę duchową, jaką mieliśmy wczoraj w Parlamencie Europejskim. Myślę, że długo w naszej pamięci zostanie Wasz koncert. Jeszcze raz dziękuję i zapraszamy do Brukseli, zapraszamy do Pałacu Chojnata na kolejne celebracje.
Zapraszam.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.